Dobra, ogólnie to ja mam z sześć tysięcy godzin.
No ale ja nie grałem ile czasu, chłopiec.
Ja mam z sześć tysięcy godzin, a on ma z czterysta godzin. To zrobimy tak, już wam gierkę pokazuję, że ja sobie bez celownika zagram, żeby tu chłopaczyna miał większe szanse. Lubisz skiny? A tym bardziej z Afriko? A chcesz to? A może to? A może taką podkładeczkę? Jeśli tak, to wbijaj tu. Standardowo celownik sobie wyłączę, żeby miał koleżka łatwiej. No mistrzu!
Nie wierzę, że ci nie zabiłem w tej sytuacji.
Jeszcze, ale mi F P S-y spadły, nie? Momentalnie. <laughs> Dzień dobry! <laughs> Kurwa, musiał mi dać takiego farta, nie?
<laughs> Jak parta, e! Przecież to jest G G dla mnie. Skąd widziałeś? Przecież tam kurczaki chodzą!
No ale mówię, strzelę w tą kurę obstraną. Kurwa, te kury są tak zdradzieckie teraz. Dobra.
Kurwa, nic nie słyszę. Ten jaki mały!
Aaaa, nie strzelaj!
Nie wierzę! Zdefował to!
Nie, nie strzelaj!
Co?
Ej, ty biegasz i strzelasz i trafiasz wszystko. To trzeba być retardem takim jak ty.
Aha.
Ale mnie, ale mnie raszowałeś już, co? Dobra, brat siedzi na utkanej, brat jest niewidzialny, nie? <laughs> Kury to wszystkie zabijam. Brat jest niewidzialny na sto procent, nie? No znowu ta kura jebana! <laughs> Nie mogę. Czemu ty chcesz dwa razy kurę zjebaną?
<laughs>
<laughs> Z czego, z czego się cieszysz? Dostałeś wpierdol.
No i co z tego, ale...
Mówisz, że bawisz się, bawisz się gierką. Kenny, nie rób tego, Kenny! Kenny! Jak spierdolił! <laughs> kenyzez!
Ja pierdzielę, nie wytrzymam! Ty kury się nie da trafić!
No nie da się.
Nie wytrzymam, kurwa, nie wytrzymam. Nie.
Ale nie mogłem z beki, bo ja, bo ta kura, ja bieg, gdzieś dwie kury co biegają, nie? Ja, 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 zapi ja zapierdalałem za tą jedną non stop, bo wiedziałem, że nie będzie strzelał wtedy.
No, ale ta, ta szybka...
I ona mnie zaprowadziła do bomby normalnie, taka kochana.
Komputer.
Skino.
Co ty taki szybki byłeś? Aha, szybkość miał. Jeszcze mi głowę trafił w noskopa.
Po prostu... Czasami mi się szk- szkoda mi się czasami. Ale tam jest kurwa gorączka.
Wiedziałem, że kłamiesz, że cię znam, chłopie. Jak ty to robisz, że tę głowę dajesz, bo masz formę, co?
No nie wiem, kurwa, gram bez celownika i oddaję trochę.
Taki mały.
<laughs> Maluśki, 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 maluśki. <laughs> kenyzez! kenyzez! kenyzez!
Nie, wytrzymam!
Nie. Ja mam redukcję obrażeń, biegnę na pewniaka, ten ma natychmiastowe. Nie wytrzymam psychicznie.
W końcu coś mi dało, nie? Dobrego.
Lepszy remis niż w dupie siusiaczej, nie?
G.
Testówka. A, trzeba było otwierać. A, trzeba było otwierać. A, trzeba było nie otwierać. Jeszcze raz i teraz.
No nie jest zła ta skrzyneczka, nie jest zła. Czy na czarną listę jesteś wdupcony, jak nie będzie kosy. No masz szczęście. Brat uniknął. Brat uniknął sprawiedliwości. Łapa to. No nie, no czemu to jest takie drogie? O, Factory New, mega. trzynaście. Jest szansa na powrót, ale ciężko to widzę. Moja ładniejsza, jednak nie. Widać G cztery już widać. No jasne, że się nie, nie równa. <laughs> Że nie mówię, że się równa. Gdy nic nie idzie, to pójdzie to, co nigdy nie oddawało. Dlatego dajemy testówkę i teraz Excalibur nas wszystkich ratuje i jesteśmy zarobieni wreszcie. O. Kurwa. Mówiłem, w momencie, gdy dochodzi do takiego momentu, że już nic nie oddaje, to idziesz wtedy do miejsca, które zawsze zabierało. Jeszcze platynówkę sobie otwórzmy darmową. W końcu oddało, ale taką czuję dumę wewnętrzną. Ja, jeszcze blisko Falchiona było. No ale Hyperbisik też. Zobacz jaka wlepa, chłopak. Kurwa i sześć koła. Odbiliśmy się od dna.